Cześć, cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No co, event urodzinowy cały czas trwa. Daj znać w komentarzu, czy udało Ci się coś fajnego wydropić, bo skiny są naprawdę warte uwagi. Te skrzyneczki w ogóle są warte uwagi. My sobie otworzymy te skrzyneczki w dzisiejszym odcinku, ale nie chcę się też za bardzo skupiać na tych eventowych skrzyneczkach urodzinowych, bo też nie chcę ich męczyć. Jest cały miesiąc na to, żeby fajne skiny z nich dropnąć. Ale na start zaczniemy sobie od tej Jubile Case. No nie można tej skrzynki dodać do bitwy, tak? Więc no musimy ją po prostu próbować w taki sposób. Zrobimy sobie takie dwie na początek. Co? Kurde, by się tutaj zatrzymało z tym digielkiem, proszę? No, będzie chyba okej. Kurwa, nie, ale jestem głupi. Czemu ja widzę takiego digla i myślę, że on jest warty, nie wiem, z 300 zł. Ja pierdolę. Dobra, ostatni raz. Jak teraz nie odda... Monkey Business. Okej, to już jest chyba... Chociaż patrz. Oddał ten skaucik, dobra. Kurde, czy ja chcę to powtarzać jeszcze raz? No w ogóle tutaj by coś takiego nam dropnęło. No tu są tak mocne skiny. Ale to trzeba by było po prostu otworzyć na Chesterze. No ale ja czekam na taki odcineczek, żebyśmy sobie nagrali same Chestery właśnie tych skrzyneczek. Dobra, nam tutaj też się trochę zwróci. Nie męczymy tego dalej. Przejdźmy od razu do bitewek i mam pomysł, jak to zaczniemy. Sobie wypatrzyłem taką skrzyneczkę. Będzie to i ta urodzinowa, C4 case i ta urodzinowa. Dlaczego by tak nie zagrać? Tej skrzyneczki C4 chyba dawno nie otwierałem, albo nigdy. <laughs> Także zobaczymy. Underdog, Underdog, 3 osoby. O, jest to tryb Chester, także no kosy, rękawiczki mogą lecieć jak głupie, o ile będą chciały w ogóle, bo z tej pierwszej to wyszło gówno. No mamy Akacza. Ale to tylko 20 zł, więc tutaj jeden skin może zmienić wszystko. No ale dajże coś, chłopie. Co to ma być? 4 skrzyneczki w Chesterze? I takie gunwo? Masakra. No ta, a musimy dropnąć za 230 zł, nie? Boże, ale ten Chester był fatalny. Aż żałuję tej bitwy, naprawdę. O Boże, fatalnie to wyszło. Poczekaj, wiem, co nie zagrało. Przejdziemy dalej, ale za chwilę. Muszę Ci przypomnieć o moim kodziku, stary. Mój kodzik theAdios, dzięki któremu masz 10% więcej przy doładowaniu i dodatkowe 2,10 zł na start. No kurde. I teraz robię bitewkę i wygrywamy. To jest urok. Z moim kodzikiem zawsze najlepsze skiny dropią i Ci kurwa to udowodnię. Weźmy sobie te urodzinowe i piniata case. Tą piniatę bardzo dobrze wspominam z poprzedniego odcinka. 4 osoby underdog. I zobaczysz i przypomnij sobie moje słowa. Mój kodzik rzuca czar, dzięki któremu zgarniesz najlepsze skiny. Nie załamuj się, poczekaj, dwie ostatnie skrzyneczki zmienią wszystko. Jest blisko, jest blisko, mamy 46 zł.
I mamy to! Co ja powiedziałem? Mój kodzik rzuca urok, żeby wygrywać bitewki. I teraz idziesz na stronkę, robisz mój kodzik przy każdej następnej wpłacie, stary. 1500 zł, ja pierdolę. No pięknie. A teraz przetestujemy sobie te skrzyneczki w Chesterze. Nigdy nie były otwierane bodajże, z tego co pamiętam. No ten neon może kiedyś był, ale Rust i Medium Case raczej nigdy nie otwierane były w Chesterze. Także zobaczymy, co tam wydropi. Zrobimy sobie to też na czterech, ale w trybie standardowym, słuchaj. No ale zobacz, z moim kodzikiem wygrać bitewkę na czterech, jeszcze na cztery boty, a wiadomo, boty są ustawione po to, żeby zgarniać jak najdroższe skiny. Uuu. <laughs> Czuję się jak król, naprawdę. Czuję się jak król. Chyba to jest kolejny dowód na to, że mój kodzik rzuca urok. Także mam nadzieję, że będzie z niego korzystał jak najczęściej. Proszę bardzo. No, nikt nas nie dogoni, ale poczekaj, bot i samu. Kurwa, jest nożyk, nie? Dobra, dobra, odwaliliśmy Ramonę. Kurwa, nie. W underdogu byśmy to wygrali, czaisz? Jaki kurwa roller coaster, aż głowa mnie boli, nie? Kurde, tak zaczęliśmy, ja się tu cieszę i na koniec wyszło gunwo. Taka dobra bitwa, nie wiem, czy tego nie powtórzyć. No pewnie, że to powtarzamy. Dobra, standardowy na trzy osoby. Ja pierdzielę. Dlaczego nie mogła dla nas polecieć kosa, żeby przypieczętować wygraną, nie? O, zaczynamy fatalnie. W ogóle ta skrzyneczka, no ma potencjał na jakiegoś drugiego skina, no ta. I to będzie underdog po raz kurde kolejny. O Jezu, rękawiczki by nam tutaj dały zwycięstwo. 600, what the fuck? 670 zł? Kurwa, jest nóż. Ale mamy szansę to wygrać. Proszę nożyk, proszę. Ale są emocje na tym Chesterze. O fuck, będzie ciężko to wygrać, bot Emilii, no chyba, że no jest nożyk, wygrywamy to! Ło, po, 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 ale Chester! Ej, dobre te skrzyneczki, zobacz, bitewka za 700 zł, a 3200. Wow, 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 panie kolego, co tu się wydarzyło? Ty, no niezłe te skrzynki są. Ja sobie tak z dupy wymyśliłem taką bitwę. No aż nie wiem, czy tego nie powtórzyć. A może zróbmy teraz to na tych. Dwie takie. O, ammo case chciałem jeszcze otworzyć. Dwie takie. Na trzy osoby w underdogu teraz. Tu też jest nożyk, zobacz, bajonecik.
No, nie będę ukrywał, ale Chester sprawia najwięcej przyjemności, jeśli się otwiera. I jest nożyk za dwa koła. O, to będzie chyba najlepszy odcinek. Drugi nożyk! Kurwa, ale ten AK też jest drogi. O fuck, ale co tu bot Emily robi, nie? Ale dobra bitwa, no dwa noże? Ten akaczyk nas pogrążył, no fuck. Żeby nie szarżować z tymi Chesterami, zrobimy sobie teraz coś takiego, 8 skrzyneczek i na końcu ta Golden Era, ona jeszcze nie była otwierana na bitewkach. 4 osoby, underdog. No było tak dobrze. W ogóle zarąbiste bitewki dzisiaj, z dużym potencjałem, tylko chciałbym znowu zacząć wygrywać, nie? Wiecie, o co chodzi. Jest dobrze, dyszka po pierwszej skrzyneczce. Ej, ta druga skrzynka fajnie dała. Bardzo drogie skiny. Ale tu się jeszcze dużo może zdarzyć. Hyper Beast dla Isamu. O, jaki drogi, o, jaki drogi. Aktualnie bijemy się ja kontra bot Emily. Ja się boję, że zaraz się tutaj coś odwali z jakiegoś skina za parę stów dropniemy i nie będzie tak kolorowo, jak jest teraz. No ostatnia skrzynka decydująca i teraz do nas leci coś ekstra drogiego, ale chyba nie. Kurde, mamy to! Ale dobra bitewka znowu. Uhu! Ej, ale dzisiaj mam w ogóle takiego nosa do tych bitewek, że to kurwa się w głowie nie mieści. Nie pamiętam, kiedy miałem taki dobry dzień w bitwach. Wejdźmy sobie do tej Jubile Case. Otwórzmy sobie 3 na buście najpierw. O jest. O, gdyby ten Gamma Doppler i ten skaucik to by oddało, a tak to to zabrało. Jeszcze powtórkę strzelimy. No nie, no ten buścik to w ogóle... Ach, lipa ten buścik wypada na tle tych innych skrzyneczek. O, ta skrzyneczka w Chesterze kosztuje aż 1200 zł. Czy jest sens ryzykować? Dobrze, zaryzykujemy taką jedną. Oby się tylko opłaciło. Mhm. Aha, skrzyneczka za 1200, a skin za 30 zł. Fajnie. No nic, trzeba sobie poprawić nastrój. Idziemy jeszcze raz na te Chestery, na bitewki. Kurde, no nie wierzę, że takie coś się odwaliło. Te 4 fajnie oddawała. Okej, to będzie ostatnia bitwa w takim razie na tym odcinku. Zróbmy to też underdog na 3 osoby. Zaczęło się tak dobrze, a skończyło się jak zwykle. Nieważne jak zaczynasz, <laughs> ważne jak kończysz. 5 skrzyneczek. No może teraz los się dla nas uśmiechnie. O Jezus, dobrze, że nie dałem standardowego, bo ciężko będzie to dogonić raczej. Okej. Okej.
No, kurde. Fatalnie wyszło to. No jak teraz nie da nic drogiego, to ta bitewka będzie na minus. No i tak to wygramy, jest nożyk! O mój Boże, co za bitwa! Ty, 8 koła! Wulkan za 3200 i Bajonecik Marble Fade. Ty no, kurwa, nie trzeba wzywać ekipy sprzątającej, bo posprzątałem ten burdel, kurwa. O, ale kurde skiny, nie? Tak, czekałem na taką bitwę od bardzo dawna. No i w końcu się doczekaliśmy. Dobra, nie szarżujemy już, żeby się zaraz nie wyzerować. W następnym odcineczku na pewno wrócimy do tych skrzyneczek, bo jest tutaj potencjał. Także co, widzimy się już jutro. Cześć!